W sprawie Majora pojawiły się rewolucyjne informacje, które potwierdzają, że gość, który go wykorzystywał do poto streamów, podał mu trujące substancje, ale więcej o tym za chwilę. Właściciele Cloud próbowali odbić zarzuty wokół czeczeńskich połączeń, ale zrobili to pokrętnie i ludzie tego kompletnie nie kupili. Dodatkowo przejdziemy chronologicznie przez historię zaginionej łodzi Titan, na której mógł znaleźć się Mr. Beast. Prawdopodobnie dojdzie do największej frykowej walki najbogatszych ludzi na ziemi. Pieszko teamu X zachował się jak kompletny burak w kierunku kelnerki i ludzie go zjechali. A na koniec mam kilka dodatkowych tematów. Zaczniemy od kolejnej odklejki byłego członka Timu X. Mam wrażenie, że ci ludzie po zakończeniu Timu nie potrafią znaleźć sposobu, aby się o nich mówiło, oprócz pokazywania swojej skrajnej głupoty, która jest po prostu piętnowana przez ludzi. Obiektywnie, żadna z tych osób, oprócz nie wiem, może Natsu, nie stworzyła na tyle ciekawego projektu czy kontentu, aby się o niej mówiło. Bo z tą ostatnią tragiczną piosenką: To ja Kociołek z tymi odklejkami na istnień grzeszącymi inteligencją. jest w stanie przeżyć upadek z dwóch metrów. Zresztą dwa metry? Nie, dwa metry są wyżej niż ty. I teraz Karol Pieszko. Na kanale kociołek pojawił się film o ulubionych daniach influencerów. Pieszko w pierwszych minutach zachował się jak rozpieszczony chamski dupek w stosunku do kelnerki, która miała swój pierwszy dzień w pracy. O, o, Minęło 10 minutek Czas minął Zaczęło się od ustawienia minutnika, aby zmierzyć czas W ile wielka gwiazda dostanie swoje jedzenie Ja włączę teraz minutnik I zobaczymy w ile nam to zrobi Poniżej 10 minut, minut spoko wyżej, nie spoko. Zostało minuta 38 Po 10 minutach jak nie dostał swojego żarcia To pojawiły się jakieś wąty w stronę tej kelnerki Że kiedy on to dostanie, że słabo Bo on musi tyle czekać Czegoś jeszcze brakuje? E, A nie, dwa jednego, razy miało być, szukmada. nie? Dobra. No. Bo jeżeli to będzie 10 minut to tak szczerze mega słabo. Na pewno nie. 3 już minuty? 4? No a 4 plus 4 to już jest 8, czyli 10. 4 plus 4 minuty to jest 10 minut. Przynajmniej wiemy, że typ chodził na te same lekcje matmy co Monika Kodziołek. Chcesz fast food i dostawać jedzenie? Nie wiem, nawet 3 minuty, to idź kuźwa do McDonalda, a nie cierpiasz się kelnerki, która i tak nie ma wpływu na szybkość wykonywanych zamówień. I dodatkowo ją stresujesz, buraku. No bo pani powiedziała, że za 4 minuty będzie, przyszła pani po czterech minutach i mówi, że za kolejne cztery będą. przepraszam, na kuchni, dlatego że widzieliśmy wasze zamówienie jak zaletaliśmy w Dobra, nie no, w sensie nie szkodzi, ale. Po prostu nie się zostawiać, tyle pracy Kelnerka ze stresu zaczęła ich nawet przepraszać, że trwa to więcej niż 10 minut. W ramach zadośćuczynienia nie muszą zostawiać tipa i da im rabat, no bo są wielkimi influencerami. Rababcik, lubimy rabat. będzie spoko, bo koleżanka zjadła, a ja. Dobra, się influencerami? Totalnie. Bo jeszcze proszę. No. Nie dawajcie mi opinie, dobra, to nie no, że... opinia to jedynie pozostała na tym cymbale z Team'u X, który został solidnie zjechany przez widzów w komentarzach. Ja chciałbym pogratulować Pieszkowi, bo będąc w tym samym kadrze z Moniką Kociołek, on wyszedł na Największego dzbana. W obronie odcinka rzucił się chłopak kociołkowej tłumacząc, że przecież on pracował w topowych warszawskich restauracjach. To taka nerka nie została odpowiednio przeszkolona. Palerat pracowałem w Warszawie w najlepszych restauracjach. Szkoda mi tej babeczki, bo trafiła na ciężkich klientów, ale dzięki temu będzie mogła się wiele nauczyć. Hmm, może. Zwykła warszawska śniadaniownia nie trenuje swoich kelnerów czy ekspertów, którzy spełnią wasze influencerskie wymagania. Nie była dziewczyna przygotowana w ogóle, żeby wyjść na salę. I może ta dziewczyna nie była przygotowana, żeby wyjść na salę i to był jej pierwszy dzień. Wy natomiast pierwszy dzień influencerami nie jesteście. Powiedziałbym nawet, że wasze 5 minut było jakieś 10 minut temu. I wasze opiekunki z agencji powinny was przeszkolić, jak zachowywać się na nagraniu, żeby nie wyjść na totalnych butów. Generalnie wrzuciliśmy do filmu jak na koniec, po płaceniu rachunku Byliśmy z nią, z Karolem, żeby się nie przyjmowała. No, trudny dzień, yy, pierwszy się trafił, I nie będziemy ukrywać. Jak chcecie topowych, wytrenowanych kellerów, to idźcie sobie do jakiejś najdroższej restauracji z gwiazdką Michelin tylko że może was portfel zaboleć. Oprócz tego, sytuacji tłumaczyła się też pani Monia. I na początku wydaje się być zadowolona, że odcinek wzbudził takie kontrowersje. To jest taka burza pod tym najnowszym, że ja tylko czytam. I czytam, i Tu i moją teorię, że te cymbały Steamu X nie potrafią sobą nic ciekawego reprezentować, tylko na takich sytuacjach budzi się wokół nich kontrowersja i ktokolwiek to komentuje. Potem tłumaczę, że większość sytuacji, które są pokazane w internecie, ludzie odbierają mocniej, bo inaczej się coś ocenia, jak coś jest nagrane i na to patrzysz, niż jakbyś był w tej sytuacji na żywo, cokolwiek to znaczy, nie wiem, co w moim postrzeganiu tej sytuacji zmieniłoby to, że widziałbym to na żywo, czy widziałbym to na wideo. Jakbym siedział stolik obok i bym zobaczył tę sytuację też bym pomyślał że odklejone influg gwiazdeczki następnie Monia przez minutę tłumaczy się że w rzeczywistości jest super miła i życzliwa dla ludzi Tam tylko powiedzieć, że jestem bardzo osobą każda osoba w styczności może to potwierdzić i ja sobie nie mam po prostu nic do zarzucenia i nagle następuje taki switch bo na następnej kafelce wyraża swoje wkurzenie na ludzi że się jej czepiają o tę sytuację z pieskiem i dobra jestem wkurzona że mi się obrywa przez tą całą sytuację ludzie piszą tak obrzydliwe komentarze że to co zrobił Karol na odcinku to jest w ogóle nieporównywalne jesteście hipokrytami bo to że to co się w internecie to nie znaczy że jest przyzwolenie na Nazwała nawet ludzi hipokrytami Za to, że negatywnie wypowiadają się o tej sytuacji I akurat z tym można się zgodzić Dużo ludzi w internecie nie potrafi wyważyć swoich słów Jak chodzi o skalę danej sytuacji No ale Boże, wystarczyłoby po prostu nie być odklejęcem Kociołek podała też szczegóły tej sytuacji Których finalnie nie wrzucili do filmu Bo wyciął je montażysta A pewnie jakby je wrzucili To nie wyszliby na takich buców Pod koniec stwierdziła, że ona by tak do kogoś nie powiedziała Ale ona jest p***dą I nawet by nie zareagowała Jakby ktoś na nią Naszczał Ja bym tak nie powiedziała, ale ja też jestem p***dą I jakby ktoś mi, nie wiem, naszczał na ryj To bym powiedziała sorry, <ś> Typowy Monika Kociołek-Pobęd. Więc wydaje mi się, że mądre i ogarnięte osoby swoje wywnioskują. Tak, mądre osoby zrozumieją całość sytuacji. Rozumiemy Cię, Moniczko. A wracając do może Wy spróbujcie takiej pracy w gastronomii i sami się przekonajcie, czy to taka łatwa praca. Mam dla Was nawet pomysł na tytuł odcinka. Pracowałam w barze u Janusza w najdroższym mieście w Polsce za minimalną krajową plus tipy, których nie dostałam przez 12 godzin. Jesteście dosłownie pacynkami agencji bez żadnego talentu, co idealnie pokazują Wasze piosenki. Alright, tutaj byli którzy by prawdopodobnie sami pracowali jako kelnerzy albo w innej zwykłej pracy. Odrobina szacunku i wyrozumiałości nic Was nie kosztuje, więc nie bądźcie takimi bucami w stosunku do ciężko pracujących ludzi. Na miejscu agencji Spotlight dawno bym jeszcze odciął od takich zachowań i zrobił influencerom porządne szkolenie pr -owe. Ktoś, kto też ciągle stara się odciąć, to właściciele Federacji Cloud MMA od High League a. i doczekaliśmy się od nich oficjalnej odpowiedzi, dokładnie do pana Sławka Bielskiego oraz jego żony na kanale szalonego reportera. Jak Wiadomo, wokół Cloud MMA i High League znalazło się wiele zarzutów o powiązania i współpracę z czeczeńskimi kadryowcami i ostatnio na Twitterze zapowiedzieli, że właściciele federacji osobiście się z nimi skonfrontują. I rzeczywiście to zrobili, ale w tym przypadku konfrontacja zarzutów to dużo powiedziane. Jak wiadomo, miesiąc po tym, jak USA nałożyło sankcje na czeczeńską federację ACA, której reprezentantem w Polsce był Bajsangur Edelbiew, powstała federacja High League, więc padło pytanie, dlaczego wcześniej Bielski nie założył swojej frykowej gali i on kompletnie zdodżował całe pytanie i tłumaczył się, że przecież jego Katering żywił setki sportowców, na same gale ACA jeździło wielu Polaków, a stosunek Polski do Rosji był wtedy lepszy. Żywiłem, żywiłem tych zawodników wszystkich. A Hadim jak no. się, to znaczy, jak zawodniczyliście, on był zawodnikiem? No, opiekowaliśmy się jego, żywiliśmy po prostu, opiekowaliśmy się nim, on był trzykrotemiczem Polski, w ogóle amatorskim. Chłop tutaj leje więcej wody niż wodociągi kieleckiej, strasznie jego odpowiedzi są wymijające. Co jest dla mnie szokujące, to pan szalony reporter zupełnie przypadkowo nie zadał jednego z najważniejszych pytań, czyli jak Bielski zapatruje się na to, że baj Sangur pracował z prawą ręką Gadyrowa. Wytknęli mu to nawet widzowie w komentarzach, na co on odpowiedział, no nie zapytałem, faktycznie. Niesamowite to jest. Kolejnym z dużych zarzutów było to, że Hajlik było pralnią czeczeńskich brudnych pieniędzy, ale Bielski uważa, że na start gali było żyli po kilkadziesiąt tysięcy każdy, aby wypłaty zrobili zawodnikom z zysków z gali. Tak, chciałbym wszystkim powiedzieć: gala, pierwsza gala Hajliga kosztowała nas między 250 a 270 tysięcy złotych do gali wypłaconych pieniędzy. Ten wotek śmierdzi mi na kilometr. Jakim cudem? Pierwszy gala na wielkiej Ergo Arenie z ogromnym rozmachem, konferencjami, trailerami, światłami i hotelem dla zawodników mogła ich kosztować 270 tysięcy złotych. Mam znajomego, który zajmuje się organizacją koncertów na dużych obiektach i sama Ergo Arena to koszt minimum 150 tysięcy. Średnio kupuje to, że pan Kazbi z Czeczeni miał kredyt zaufania i tylu podwykonawców zgodziło się czekać z wypłatą po gali. Natomiast fakt, że organizowali te kaderowskie ACA, mógł pewnie im zapewnić sporo kontaktów, jak chodzi o produkcję takich gal. Następnie została poruszona. Sprawa Sławomira Bielskiego i dlaczego on nie jest udziałowcem Cloud zamiast swojej żony? Dlaczego tworząc Cloud jest twoja żona, jesteś Julita, a nie, a nie dalej ty? Myślę, że najpierw trzeba zakończyć to, te, te sprawy. Znaczy sprawy. Muszę odmrozić firmę? Odmrożę te spółki i dołączę do żony. I odpowiedział, że na razie chce odmrozić firmę i wypłacić pracownikom pieniądze, zanim zaangażuje się w nową federację. I jednocześnie nie ukrywa, że pomaga przy jej organizacji. Został również wspomniany wypowiedź Sławomira Peszko na temat konkurencji i ponoć zawodnicy, z którymi dyskutują, aby podpisać kontrakty. Mówi im, że inne federacje wprost ich przed nimi ostrzegają. Małżeństwo podtrzymuje, więc opinię byłego piłkarza, że film nie wiem, ale się dowiem, powstał na zlecenie konkurencji, a konkurencja to oczywiście równa się fame. Szczerze, to nikt tutaj nie musiał nikogo opłacać, bo cała otoczka, powiązania z Czeczenami i pokrętne tłumaczenia robią tutaj całą robotę. Wokół wywiadu mamy też dużo zarzutów, że reporter wybiela i broni swoich znajomych, z pracodawców, bo wiadomo przed upadkiem Hailiga mocno w tej federacji siedział, szczególnie jak został wygnany z fejmu. Ludzie negatywnie odebrali wypowiedzi Bielskiego przewinęło się wiele komentarzy że koleś wydaje się być śliski i widownie niezbyt przekonały argumenty właścicieli cloud. Jak jesteśmy w temacie freakfightowych gal, to między Elonem Muskiem a Markiem Zuckerbergiem wywiązała się dosyć zaskakująca sytuacja. Wszystko zaczęło się od tweeta, w którym dowiadujemy się, że Meta, czyli firma stworzona przez Zuckerberga, wypuści aplikację, która ma konkurować z Twitterem. Ta sama firma, która skopiowała Snapchata, TikToka, Beeril, zaczęła kodować projekt 92. Trzy miesiące po tym, jak Musk przejął Twittera. Jeden z szefów Meta opisał projekt 92 jako nasza odpowiedź na Twitter Wspomniał też o tym, że użytkownicy Instagrama będą mogli przenieść swoje dane z profilu oraz obserwujących prosto do nowej aplikacji. Uderzył też w Elona Muska słowami: Słyszałem od twórców i osób publicznych, że przydałaby się platforma, która będzie rozsądnie zarządzana. Co jest oczywistym nawiązaniem do kontrowersyjnych ruchów Elona po tym, jak został CEO Twittera. Autor tweeta wspomina także, że to ironiczna sytuacja, patrząc na fakt ostatniego śledztwa w sprawie rozprzestrzeniania się kręgów dziecięcej fotografii na Instagramie czy Facebooku. Musk prześmiewczo odpowiedział na tego tweeta, pisząc, że Ziemia nie nie może się doczekać momentu, gdy będzie pod kciukiem Zuckerberga, nie mając żadnych innych opcji. Ktoś mu odpisał, lepiej uważaj, Elon, słyszałem, że on ćwiczy teraz jiu -jitsu. Na co Mask odpisał, jestem chętny na walkę w klatce, jeśli on się zgodzi. Niedługo po tym, na Insta Story Marka Zuckerberga pojawił się screen tych tweetów z dopiskiem: Wyślij mi lokalizację. Warto wspomnieć, że Zuckerberg od jakiegoś czasu trenuje jiu oraz MMA, więc pewnie nie byłby jakimś leszczem do bicia. Elon kiedyś przyznał, że też trenował sztuki walki, natomiast obecnie nie jest w najlepszej formie, z czego on też się śmieje na Twitterze. Taka freakwrightowa walka sprzedałaby setki milionów w pay-per-view, i to naprawdę ma szansę się wydarzyć. Dana White, czyli właściciel UFC, wyznał, że rozmawia zarówno z Maskiem, jak i Zuckerbergiem, i obydwoje byli śmiertelnie poważni, mówiąc o swojej walce. W sprawie dostaliśmy też odpowiedź od Andrew Tate'a, który zaproponował Elonowi treningi. Miejscem pojedynku, który zaproponował Elon, ma być Vegas Octagon. Cała kasa z wydarzenia poszłaby na cele charytatywne, no bo po co jednemu i drugiemu więcej pieniędzy? Teraz mam dla was segment piłkarski. Jak pewnie kojarzycie w naszej reprezentacji polskiej, gra pan Krystian Bielik, który ostatnio zaliczył całkiem ciekawą odklejkę na Instagramie. że go zaczepił w komentarzu, zabawy to miałeś jak wracałeś za piłką na Mistrzostwach Świata. No co nasz reprezentant polski odpisał mu zabawę to miałem z twoją matką na kwadracie. Kojarzy mi się to z taką starą drabą, nie wiem czy to kojarzycie, jak Stu 9 lat temu wyzywał ludzi w komentarzach i mówił, że jej matki rucha. Tutaj mamy taki dosyć podobny vibe. Było to oczywiście burze w internecie i kontrowersje, że jak to reprezentant polski w piłkę nożną pisze komuś, że się z jego matką. Jak nie za bardzo wypada, mógłby zachować jakąś klasę i na przykład zignorować losowego internetowego trolla. I dostaliśmy od Bielika standardowe Apology. Napisał, przepraszam za mój wczorajszy komentarz, wszystkich kibiców, było to kompletnie niepotrzebne, jest mi wstyd. Nigdy nie powinno się to wydarzyć. Jako reprezentantowi Polski nie wypada pisać w taki sposób. Raczej każdy o tym zapomni za dwa dni, ale całkiem śmieszna sytuacja. A teraz mam update w sprawie tej przykrej śmierci Wojtka Słuchodowskiego. W ostatnich newsach mieliście szczegółowo opisaną historię majora i jak wpadł na paskudnych ludzi po kroju czy organista, którzy wykorzystywali go do prowadzenia pato live streamów. Podawali mu na przykład spirytus na streamach, kręcając, że to była zwykła wódka, i wręcz zachęcali go do picia tego. Wkładali mu szczotkę do buzi za 3 złote do donata, albo nie reagowali na jego wymiotowanie krwią. Znaczy, no reagowali, ale śmiechem. <śmiech> Finalnie to wszystko poskutkowało w śmierci majora. Ale na tych patentaras misjach obok niego też zwykle siedział taki żulek który nazywał się Leszek. I dostaliśmy oficjalne potwierdzenie, że Leszek trafił do szpitala ze względu na otrucie. Mieka zabrała rano. Gdzieś jest. I powiedział, że Major oprócz spirytusu mógł mieć podawany do picia również rozpuszczalnik. Ten, ale Major musiał się dobrze nachlać, podobno się na rozpuszczalnika. Potwierdza to teorię, że Dryblas dla zysku z donatów specjalnie podawał im spirytus i rozpuszczalnik, aby jeszcze bardziej upolić ich na live i zadowolić widzów. Jak już o widzach mowa, to widzowie tego typu kontentu to jest najgorszy sort ludzi. Specjalnie to wszystko donatują, podkręcają, aby wypełnić swoją pustkę i dowartościować swoje nudne życie. Po prostu Oglądając, jak drugi człowiek ma gorzej, prokuratura Więdrzejewa wszczęła śledztwo z artykułu 155KK o nieumyślne spowodowanie śmierci. Więc możliwe, że te śmiecie za kamery poniosą odpowiedzialność. Ale na pewno się to nie stanie jutro, za miesiąc, za rok prawdopodobnie zajmie to wszystko kilka lat. Musimy przegadać temat statku, który był na językach dosłownie całego świata przez ostatni tydzień. Mowa o Titanie zbudowanym przez firmę Ocean Gate. Dla kontekstu: Jak pewnie wiecie, w 1912 roku zatonął statek pasażerski Titanic, który zapisał się w historii świata. Jako ogromna katastrofa. I w dzisiejszych czasach po Titaniku został tylko wrak na dnie Atlantyku. Dokładnie to znajduje się 4 km pod wodą. Co prawda mamy dostęp do jego skanu 3D i można zobaczyć to wszystko online za darmo. Jednakże dla niektórych skan to jest za mało, więc powstała możliwość wybrania się łodzią podwodną do wraku, aby zobaczyć go na żywo. Taką łodzią podwodną był Titan, który był w stanie pomieścić 4 osoby plus pilota. I budowę tej łodzi można podsumować do sklejania ze sobą kawałku gówna z patykami. Piaskiem i kawałkiem taśmy. Przypominam, że to łódź, która zanurza się tysiące kilometrów pod wodę i jest narażona na oddziaływanie potężnego ciśnienia, ponad 350 razy większego niż na ziemi. Więc właściciel Oceangate stwierdził, że jednym z super rozwiązań, które wystosuje na łodzi, będzie kontrola za pomocą pada Logitecha za 120 zł, który jest przystosowany do gry na konsoli. You want to turn to the left. It's like that. You want to turn to the right. You turn to the right. Jeden z Logitech nagrał odpowiedź na to, że on korzysta z ich pada w łodzi podwodnej. Uh, it's not what we designed it for. We're the controller you buy when you don't want to spend the money on a PlayStation 5 controller. We're still very proud of our controller. It's a great controller, but it doesn't say works on an actual submarine. Apparently, this company decided to build a tube. Put. Five people in it and run it with a Logitech video game controller. Like, it's not meant to be used. Za taki niecodzienny rejs trzeba było zapłacić 250 tysięcy dolarów Czyli ponad milion złotych za jedną osobę Mogli sobie na to pozwolić tylko najbogatsi ludzie na świecie Czyli między innymi Shehzada Dawud. Wraz z synem Sulemanem Brytyjsko-pakistański miliarder Co jest najsłodniejsze to jego syn był przerażony tym całym rejsem Ale chciał zadowolić ojca na dzień taty Myśmy tam też Hamisha Hadriga Czyli brytyjskiego miliardera Założycie Action Group i... Francuskiego nurka, marynarza francuskiej marynarki wojennej. Oprócz nich na podkładzie mieliśmy też samego właściciela firmy Ocean Gate. Każdy pasażer musiał podpisać umowę, w której zgodził się na to, że może ponieść śmierć, a firma za to nie odpowiada. Pierwsze raporty o tym, że łódź jest niebezpieczna i może dosłownie zagrażać życiu pasażerów, pojawiały się już kilka lat temu. Szkocki inżynier David, który pracował dla firmy Ocean Gate aż do roku 2018, wystosował mieszczący raport o niebezpieczeństwie, z jakim może wiązać się Titan. Z dokumentów sądowych można dowiedzieć się, że inżynier zgłosił wykrycie Zagrożeń stwarzających niebezpieczeństwo dla załogi, Ocean Gate go zwolniło i pozwało za zdradzanie e, firmowych tajemnic. Kilkukrotnie komunikowałem ustnie kluczowe punkty raportu. Moje wnioski były odrzucane więcej niż raz. W związku z tym czuję, że muszę złożyć ten raport, by pozostawić oficjalne informacje na piśmie. Według Davida, konstrukcja Titan była trapiona przez wiele problemów, które wywołują poważne obawy o bezpieczeństwo. Nawet sam właściciel Ocean Gate wielokrotnie chwalił się w wywiadach, że wykonał ten statek ze szczątkowych materiałów po najniższej cenie i traktował to wręcz jako sukces. Że ryzykuje życie wszystkich pasażerów. Od niedzieli 18 czerwca trwała akcja poszukiwawcza zaginionego Titana, który stracił łączność około 2 godziny po zanurzeniu, jak donosiły media tlenu w łodzi miał starczyć do godziny 13.22 czerwca i pojawiła się walka z czasem, którą śledził cały świat. Wszyscy żyli losem pięciu pasażerów łodzi, a TikTok standardowo pękał w bemach związanych z zaginięciem statku. Sorry, Mike The fuck up. Do you have optimism that they are going to be able to find um, this this vessel? No. Where's my controller? Where's my controller? Where's my controller? Where's my controller? <laughs> I've lost my controller. I don't find my controller. Teorii na temat zaginięcia Nie brakowało Jedni sądzili, że już na pewno nie żyją A inni, że jeśli żyją to musi się tam dać jakaś rzeź Albo masakra, ponieważ ludzie zdający sobie sprawę Że zaraz umrą są zdolni do wszystkiego Kiedy wybiła godzina, w której przewidziano Koniec tlenu, łodzi dalej nie znaleziono I każdy już zdawał sobie sprawę, że jest za późno A znajdując łódź zobaczą już tylko zwłoki Kilka godzin później amerykańska straż przybrzeżna Poinformowała, że w pobliżu wraku Titanica znaleziono szczątki, które Z dużym prawdopodobieństwem należą do zaginion Taitana. W międzyczasie Oceangate wydało oświadczenie, że prawdopodobnie załoga nie żyje, i łączą się w bólu z rodzinami zaginionych. O godzinie 21 na konferencji prasowej John Mauger potwierdził, że szczątki znalezione w Atlantyku należą do zaginionego Titana. To środowisko niezmiernie trudne. Szczątki dowodzą, że mieliśmy do czynienia z katastrofalną implozją. Jako przyczynę katastrofy podał implozję ciśnienia w kapsule, dzięki czemu śmierć była dla nich szybka i bezbolesna. Implozja to nic innego niż błyskawiczne zapadnienie się do wewnątrz ścianek naczyń. Wewnątrz którego panuje wysokie ciśnienie. Można to porównać do takiego zmiażdżenia puszki, ale z kilkuset większym ciśnieniem i destrukcją, która następuje w ciągu milisekund. Potem jak dowiedzieliśmy się, co tak naprawdę stało się w Taitanie, to większość ludzi wyrażała wyrazy współczucia rodzinom zmarłych i była szokowana tą smutną informacją. Naprawdę szkoda tych ludzi, chociaż nie cierpieli długo. Śmierć przez uduszenie byłaby o wiele gorsza. Pojawiły się też teorie spiskowe. Niektórzy uważają, że to była zaplanowana akcja, aby ślad po miliarderach zaginął, a tak naprawdę to żyją, tylko chcieli być uznani za zaginienie. Jakbym ja był takim milionerem, byłaby to idealna opcja, zacząć gdzieś coś od nowa. Medium nierzadko sztucznie nagręcają, by odbić się od prawdy. To, co mamy wiedzieć, to nam dadzą na tacy, a prawda zawsze pozostaje gdzieś poza zasięgiem nas, zwykłych ludzi. Ogromna tragedia, która była do przewidzenia i uniknięcia, bo od lat pojawiały się wątpliwości, jak chodzi o bezpieczeństwo całego Titana, ale właściciel Oceangate był w bańce, która ignorowała wszystkie sygnały ekspertów.